Zaparzyłam sobie zioła, lipa, tymianek, pędy sosny i taką herbatkę właśnie popijam sobie, będąc w domu i czytając. Ale mam dzisiaj dla Was taką propozycję. Nie wiem, czy lubicie słodycze, czy nie. Ja dość lubię, ale staram się nie jeść za dużo, więc wymyśliłam na dzisiaj takie danie. Będzie to jogurt pyszny, gęsty. Kupuję taki dość duży, żeby wystarczyło. I słuchajcie, moje odkrycie, konfitura z aronii, bez cukru. Aronia jest niezwykle zdrowa, a my tu w Polsce jesteśmy potentatem, jeżeli chodzi o aronię właśnie. Zobaczcie, aronia naturalnie rośnie w Ameryce Północnej, ale to w Polsce okazało się, że są tak zdolni producenci i hodowcy, którzy opracowali ten sposób uprawy, także jest bardzo wydajny. Jesteśmy jednym podobno z największych eksporterów też aronii. Dobra, do tego dodaję orzechy. Orzechy są ze Strojcowa, czyli z orzecha, który jeszcze sadziła moja mama. Właśnie wujek nam przywiózł, więc rozłupiemy tutaj orzechy. Dlaczego? Otóż one bardzo dobrze działają na mózg i są odpowiednio tłuste, także mózg ma z nich pożytek. Za dużo ich nie należy jeść, no ale takie, zobaczcie, piękne. Też swoją budową przypomina struktury mózgu. Dołożymy dwa, o, żeby było zdrowo. Czyli jogurt ma te wszystkie bakterie, które są potrzebne dla funkcjonowania naszej mikrobioty jelitowej, a to z kolei wpływa na mózg i na nastrój, i na samopoczucie. Aronia ma dużo witaminy C i antyoksydanty, czyli wpływa korzystnie na utrzymanie młodości, a orzechy ze swoim wspaniałym smakiem, orzechy włoskie, ze swoim wspaniałym smakiem i właściwościami odżywczymi także. No tutaj jeszcze można by coś dodać dla uatrakcyjnienia wizerunku, ale myślę, że na teraz nam to wystarczy. Aha, chciałam jeszcze powiedzieć, że jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o aronii, to zajrzyjcie na mój kanał POPcast_TV, dlatego że tam rozmowa z producentem takich dżemów aroniowych i w ogóle produktów z aronii, który w ogóle to zajmuje się muzyką i świetnie opowiada o swoich dokonaniach muzycznych, ale także pięknie gra. Więc połączenie naukowca, bo jest naukowcem, biznesmena, bo robi takie dżemy z powodzeniem i inne produkty, no i artysty, muzyka. Zaglądajcie, Anna Popek, POPcast_TV. Czekam tam na Was. Do zobaczenia.